Czuwaj, cześć!
Myślę, że na kwaterkę warto przyjechać, ponieważ to miejsce zrobiło z wielu ludzi prawdziwych mężczyzn.
Na kwaterce najfajniejsze jest to, że mogę się wykazać swoimi umiejętnościami, pokazać, co tak naprawdę potrafię i co nas interesuje.
Najbardziej w Krzeczkowie urzekł mnie klimat bazy oraz czystość jeziora Niesłysz. Jezioro Niesłysz jest jednym z najczystszych jezior w Polsce.
No oczywiście las. Las przede wszystkim, no i w lipcu te świetliki. To jest jedna rzecz.
Moje najlepsze wspomnienia z Krzeczkowa są, jak się idzie wieczorem na pomost i się patrzy na gwiazdy. W sumie niebo jest tam wspaniałe i naprawdę to jezioro i te gwiazdy robią naprawdę wielkie wrażenie.
Urzekli mnie przede wszystkim ludzie, którzy tam pracują i którzy spędzają swoje wakacje w bardzo ciekawym miejscu.
Uważam, że kwaterka to jest coś, co powinniście mieć w swoim kalendarzu w wakacje, gdyż po pierwsze można się wykazać, nauczyć się można naprawdę bardzo dużo rzeczy, można poznać multum różnych ludzi.
Jest wiele powodów, żeby wrócić na kwaterkę.
Wracam na kwaterkę, ponieważ chciałbym spłacić dług wychowania harcerskiego oraz pomóc mojemu hufcowi.
Bardzo ważne na kwaterce jest to, żeby przyjeżdżało dużo ludzi na kwaterkę, ponieważ wtedy mamy większe możliwości, możemy otworzyć grzyba, możemy prowadzić służbę wartowniczą, mamy wtedy naprawdę wiele frajdy i fajnie to wszystko wychodzi.
Żeby przyjechać na kwaterkę, tak naprawdę wystarczy przyjść do hufca, zgłosić się, zostawić namiar, no i my się odezwiemy i zapraszamy.
Na kwaterkę trafiłem w sposób prosty. Zadzwoniłem do druha komendanta i zapytałem się, czy są miejsca, i druh komendant mnie zaprosił.
Zapraszamy Ciebie na kwaterkę, to Ciebie potrzebujemy na kwaterce, to Ty powinieneś z nami pojechać na wakacje.
Jestem Mosiek. Na kwaterkę przyjeżdżam od 3 lat.
Jestem Poni, na kwaterkę przyjeżdżam od 6 lat.
Jestem Sebek, na kwaterkę jeżdżę od 5 lat.
Po prostu mnie ciągnie do tego miejsca.